Szczęść Boże, witam bracia, siostry, witam Państwa. Leonardo Mondadori, urodzony w Mediolanie, po krótkim życiu umiera w Mediolanie, właściciel koncernu wydawniczego Arnoldo Mondadori Editore. Leonardo był potentatem na światowym rynku wydawniczym, wydając rocznie setki nowości książkowych. Miał udział w połowie koncernów prasowych całego świata. Leonardo Mondadori był synem protestanta, który przynależał do sekty Waldensów. Matka Laura była córką Arnoldo Mondadori, założyciela i właściciela koncernu wydawniczego Arnoldo Mondadori Editore. 2 lata po urodzeniu Leonarda ojciec rozwodzi się, odchodząc na zawsze od byłej żony i swego syna. Dziadek <clears throat> daje Leonardowi swoje nazwisko i czyni jedynym spadkobiercą swojego całego majątku. Chłopiec wychowywany był w atmosferze całkowitej obojętności na sprawy religijne. Jako student filozofii był aktywnym członkiem antyklerykalnych organizacji. Kościół katolicki uważał za przeżytek średniowiecza, który nie miał prawa ingerować w życie prywatne czy społeczne. Powinien ze swoimi rytuałami, powiedział, zamknąć się w zakrystii i tam zakończyć swoje życie. Ożeniony z córką przemysłowca i multimiliardera Zanussiego, producenta artykułów gospodarstwa domowego, to małżeństwo przetrwało tylko 7 lat. Rozwiedli się, kiedy żona była w ciąży. Ożenił się po raz drugi, miał dwoje dzieci z drugą żoną. Kiedy zmarła mu matka, poczuł się samotny. W swoim wspomnieniach Conversione una storia personale pisał: w Boże Narodzenie zostałem sam. Zupełnie sam, z dwoma nieudanymi małżeństwami, z trójką dzieci podzielonych pomiędzy dwie matki.
Ze śmiercią mojej mamy zobaczyłem moje życie jako jeden wielki bałagan. Ale to nie zmieniło jego życia. Pojawiały się kolejne kobiety w jego życiu. Był rozrzutny, żył w luksusie. Kiedy przeczytał książkę założyciela Stowarzyszenia Opus Dei, świętego José Maria de Balaguer, Droga stała się po wojnie światowym bestsellerem, zaczął szukać kontaktu z organizacją Opus Dei i znalazł członka Opus Dei, księdza katolickiego, który z nim dyskutował i on zdecydował się powrócić do Kościoła katolickiego. Odprawił spowiedź całego życia, przyjął pierwszą komunię świętą <clears throat> w katedrze świętego Patryka w Nowym Jorku. Od tego czasu całkowicie zmienił swoje życie. Zafascynowany Chrystusem, Kościołem katolickim stwierdzał, że nie mógłby przestać być katolikiem. Pisał, cytuję, czy ma sens szukanie wody w innych studniach, skoro mam szczęście czerpać ze źródła, które jest obok mnie. Kościół katolicki zawiera pełnię prawdy. Mówię to z całym szacunkiem do wyznawców innych religii, którzy posiadają część prawdy, ale nie całą prawdę. Cieszył się świetnym zdrowiem, dużo pływał, grał w tenisa, ale i dużo się modlił. Twierdził, że odkrył skarb w Kościele katolickim. Czerpał siłę, radość życia z codziennej Komunii Świętej, z adoracji Najświętszego Sakramentu, z regularnego spowiadania się. Pisał, cytuję, nauczyłem się, że dla mojego duchowego życia nieodzowna jest codzienna modlitwa rano i wieczorem o stałej godzinie, lektura Pisma Świętego oraz tekstów religijnych. Zrozumiałem, że niedzielna msza święta nie powinna być obowiązkiem, lecz radością i świętowaniem. Celem mszy świętej jest spotkanie z Chrystusem. Miał wielkie nabożeństwo do Matki Bożej, którą prosił o czystość serca. I zostało mu to dane. Pisał o tym tak. Mimo dwóch rozwodów oraz innych okresowych związków z kobietami, odczuwałem w sobie atrakcyjność kobiet. Życie bez kobiety wydawało mi się niemożliwe. Nie mogłem sobie pozwolić na wspólne zamieszkanie z kobietą. Dzięki Maryi dostałem niesamowite doświadczenie, łaskę czystości serca. Wiem, że kroczę jakby po ostrzu brzytwy pokus, że mogę upaść, ale wiem, że nigdy nie braknie mi pomocy ze strony Maryi.
Po 5 latach po swoim nawróceniu zachorował na raka trzustki i wątroby. Poddał się leczeniu w słynnym Memorial Hospital w Nowym Jorku. Podczas pobytu w szpitalu został otoczony opieką duchową przez księdza Richarda Neuhausa, znanego autora wielu książek, który przed nawróceniem na katolicyzm był pastorem ewangelickim. Choroba nie załamała Leonarda, lecz umocniła go w wierze. Doświadczył ogromnej pomocy duchowej, która płynie z wiary. Pomimo cierpień i niedogodności do końca życia Leonardo emanował radością, której źródłem było zjednoczenie z Bogiem przez wiarę. Przed śmiercią pisał: dla jednych życie jest ponure, dla innych szare, dla mnie jest promienne. W momencie śmierci Leonardo oczekiwał, jak sam pisał, wejścia w świat światła, w którym sens i znaczenie wszystkiego będzie jasne. Oczekiwał wyzwolenia z ograniczeń pełnej realizacji możliwości. Każdego wieczoru przygotowywał się modlitwą do zejścia z tego świata. Pisał o śmierci, o sądzie Bożym, o wieczności. Myślę każdego wieczoru. Przeprowadzam rachunek sumienia, powierzam się miłosierdziu Bożemu i Matce Najświętszej. Umarł w opinii świętości w wieku 56 lat.